Cześć, dzień dobry, witajcie. Dziś filmik o omega trzy, o Arctic Sea, o oleju rybnym Forever. Chciałabym na wstępie powiedzieć, że to nie są treści lekarskie, nie jestem lekarzem, nie jestem farmaceutą i jeżeli masz jakiś problem, zgłoś się do lekarza. E, o kwasach tłuszczowych cały czas słyszymy, najróżniejszych, a żeby ten filmik nie trwał nie wiadomo ile, chcę pokazać Wam, tutaj mam w zabezpieczonym, ponieważ pudełku, ponieważ Freja strasznie szalała, nie wiem właśnie jak to wszystko ogarnąć, ale chcę pokazać Wam tutaj, tak jak siedzę. No dobrze, to będę Wam tak pokazywać, mnie nie będzie widać, ale chcę, żebyście to widzieli. Tutaj mam styropian, o styropianie zaraz Wam też opowiem, no miałam tego nie zrobić, ale widzicie, jednak zrobiłam. Tu miałam przed chwilą bit, bitewkę małą z Freją, ponieważ ona koniecznie chciała jeść styropian. Nasz styropian będzie symbolizował cholesterol, który płynie sobie w żyłach. Widzicie, bardzo ciężko jest to nałożyć, tak samo się ciężko jest położyć, e, pozbyć cholest- złego cholesterolu, bo mamy dobry i mamy zły. Trzeba o tym pamiętać, nie każdy cholesterol jest zły. Kiedyś robiłam badanie krwi swoje i pani doktor, znaczy nie pani doktor, dostałam wyniki i moja koleżanka, która jest pielęgniarką, powiedziała, że mam bardzo złe wyniki z cholesterolem. Po czym poszłam do pani doktor i mi wyjaśniła, że to był właśnie dobry cholesterol i mam się całkowicie nie martwić. Ponieważ czemu dobry? Bo ja cały czas używam te produkty. No więc e, o co chodzi? Chcę Wam pokazać, co zrobi jedna kapsułka naszej omegi trzy z tym styropianem. I tutaj mam mój eksperymentalny sprzęt. Jest to taka wielka igła. Często używam ją do pokazania Wam i to pokażę Wam prawdopodobnie w następnym filmiku, jak działa sok aloesowy. W sumie to jest napój, a nie sok. No dobrze, tutaj właśnie to będzie ta omega. Już za chwilę zobaczycie reakcję. Woda jest letnia, bardzo letnia w tej chwili. Symbolizuje nasze ciało, temperaturę naszego ciała. No i zobaczcie, co się dzieje. Dlatego pokazuję tak, jak jest, żebyście widzieli, że ja nic tutaj nie, nie robię, w sensie nic nie dodaję. O, tak może będzie fajnie widać. Tu się robi reakcja. No i co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, ponieważ tutaj mam ściągę, że niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe to grupa kwasów, których organizm ludzki nie potrafi wytwarzać. No więc właśnie musimy je sobie suplementować, a są one niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Muszą być, przepraszam, muszą więc być dostarczane z pożywieniem.
Trochę tutaj Freja mi przeszkadza, ale musiałam ją zamknąć do kontenerka, ponieważ chciała jeść styropian. Forever Arctic Sea to kompozycja inspirowana dietą bogatą w ryby i owoce morza, przepełnioną bezcennymi kwasami tłuszczowymi. Zobaczcie, co się dzieje. Jest to skarbnica substancji odżywczych wydobytych wprost z arktycznych głębin. Suplement diety Forever Arctic Sea to prawdziwy skarb natury, wydobyty z lodowatych głębin mórz. Boże, ja czytać w ogóle nie mogę. No ale muszę czytać, bo już film się nagrywa. <laughs> Wydobyty z lodowatych głębin mórz arktycznych. Opracowana formuła inspirowana jest bogatą w kwasy tłuszczowe dietą śródziemnomorską. No i dodatek naturalnego aromatu limetki minimalizuje rybną woń. Powiem Wam, że on jest wspaniały. O, widzicie, rozpuściło się. Nawet nie zdążyłam doczytać. No nic, przepraszam Was za te błędy, które ja robię po prostu e, czytając, bo ja się denerwuję, bo Freja tu obok jest i walczy po prostu w swoim e, kontenerku i trochę mnie to rozprasza. O, tu widzicie, jest Freja, tam siedzi. No, wszystko jest przygotowane, a ja jestem tu. E, tyle już wiecie, także na tyle mnie poznaliście, że wiecie co i jak tutaj wygląda. No ale wracając właśnie, e, najważniejsze składniki tego niezwykłego suplementu to kwas E P A i D H A z rodziny omega trzy, który pozyskaliśmy z czystych olejów rybnych oraz kalmarów. Jest to również idealna proporcja obu rodzajów kwasów, tak aby nie mogły one w na-, tak aby mogły one w najdoskonalszy sposób spełnić swoją funkcję odżywczą. Nie wiem, może to jest, że ja okularów nie założyłam. Straszny film, ja wiem, przepraszam. Dodatkowo Arctic Sea ubogacony jest odżywczym kwasem oleinowym z rodziny omega dziewięć, pozyskiwanym z oliwy z oliwek. I tu jest bardzo ważna rzecz, ponieważ omega trzy, omega sześć i omega dziewięć mają bardzo dobre działanie pod warunkiem, że są odpowiednio um, dobrane ilościowo, bo jeżeli jest za dużo omega sześć, omega dziewięć, no to też nie jest w dobrym kierunku. Tu jest wszystko wyważone. I zawarty w kapsułkach kwas D H A przyczynia się do utrzymania prawidłowego funkcjonowania mózgu, a razem z kwasem E P A przyczynia się do prawidłowego funkcjonowania serca. Suplementując swoją dietę składnikami naturalnie występującymi w rybach i owocach morza, wspierasz szczególnie ważne funkcje organizmu, warunkujące Twoją codzienną sprawność i świetne samopoczucie. I taka jest prawda. Ja osobiście, kiedy biorę te kwasy, właśnie omega trzy, Olej rybny. Powiem Wam, że mam energię, nie boli mnie wszystko tak, jak boli normalnie. Naprawdę czuję się świetnie i w momencie, kiedy nie biorę ich, bo zapomnę, a mam tak raz zapomnę, raz przypomnę, no to jak każdy ma, no to niestety czuję, nie mogę wstać rano, nie mam tej energii, także jest to naprawdę bardzo dobre, jak to było w filmie, mam naprawdę bardzo dobre połączenie, także one naprawdę bardzo dobre są. O miażdżycy powiem Wam tyle, że jest to rozwijający się latami proces chorobowy dotyczący głównie dużych i średnich naczyń tętniczych. W jego efekcie na skutek wieloletniego odkładania się lipidów w ścianach naczyń może dojść do ograniczenia przepływu naczyniowego. Skutkiem tego jest stopniowe, a niekiedy nagłe i zagrażające życiu ograniczenie zaopatrzenia w tlen i składniki odżywcze poszczególnych narządów, w tym tych najważniejszych serca i mózgu. Warto też dodać, że w takim stanie, gdzie te żyły są e, pozamykane, też mamy większą, e, większe ryzyko otrzymania, dostania udaru mózgu, także to jest też bardzo ważna e, rzecz. No i tutaj na stronie Instytutu Integracji Medycyny, mogę Wam tu podlinkować ten link, bardzo fajne, fajne wytłumaczenie jest tego eksperymentu, który tu przeprowadziłam. I teraz sobie sami zobaczcie, co chcecie sami zrozumieć, usłyszeć i jak się do tego odstosunkować. Dość popularny na zachodzie trik polega na przebiciu kapsułki z kwasem omega trzy i wlaniu zawartości do styropianowego kubka. Kubek się rozpuszcza, a autor z triumfalną miną obwieszcza, że tu nie było kwasu omega trzy, tylko jakiś rozcieńczalnik. Jest to sztuczka wykonująca naturalną właściwość estrów etylowych kwasów omega trzy. Jaką jest niepolarność? Związki polarne jak woda czy alkohol styropianu nie rozpuszczają. Natomiast związki niepolarne mogą jak najbardziej mieć taką właściwość. Zasada mówi, że podobne rozpuszcza się w podobnym. Kwasy omega trzy dostępne na rynku dzielą się na dwa zasadnicze rodzaje. Są to estry etylowe lub estry triglicerowe. Różnią się między innymi polarnością na tyle, że te drugie nie rozpuszczają styropianu. Nie oznacza to ani tego, że jedne są lepsze od drugich, ani tego, że któreś z nich są bezpieczniejsze. W organizmie ludzkim nie występuje styropian, więc przyjmowanie estrów etylowych kwasów omega trzy nie grozi nam rozpuszczeniem czegokolwiek. Obie formy kwasów omega trzy nieznacznie różnią się pod względem szybkości wchłaniania, czy jednak różnica ta ma jakiekolwiek znaczenie dla ich działania jest wątpliwe. Obie formy, jeśli są ok, obie formy są ok. Jeśli jeszcze ktoś ma wątpliwości, to warto sobie uświadomić, że jedno z najważniejszych badań, które zwróciło uwagę na konieczność suplementacji kwasów omega trzy dla ochrony przed śmiercią, zawałem i udarem osób, które przeszły zawał serca, czyli G I S S I Pre-, Prevention Trial, spraw-, sprawdził, przepraszam, nie wiem, sprawdzało wpływ właśnie kwasów omega trzy w postaci estrów etylowych, czyli tych rozpuszczających styropian. No, jak dla mnie to jest tak trochę dużo tej informacji i tak, ja do końca chyba nie zrozumiałam, o co chodzi, jak to ja, ale chciałam Wam pokazać, że tu są różne jakby źródła informacji, może sami w-, znajdziecie po prostu swoje, e, odpowiedzi w tym filmie. O tym, że to jest wspaniały produkt, ja naprawdę nie muszę mówić, bo ja to już wielokrotnie pokazywałam. Tutaj na składzie mamy omega trzy, E P A, D H A i, e, kwas właśnie, e, z oleju z oliwek. Możecie wszystko przeczytać sobie na stronie forever living kropka com, wybierając język polski i Polskę. Również zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani zakupami, e, do mnie, możecie otrzymać zniżkę, kupując produkty Forever. Jak to zrobić? No właśnie, zgłoście się do mnie. W linku macie cały kontakt, jak się ze mną skontaktować. Możecie napisać do mnie na e-mail, bo tutaj na, na YouTubie nie bardzo można pisać i tak, myślę, że możecie jeszcze zobaczyć stronę, która jest podlinkowana pod filmem. Jest to w w w kropka venus przez v venus kropka f l p kropka com, tak, same kropeczki. Bo wszystko jest podlinkowane, tam będziecie mieli również do mnie możliwość napisania wiadomości. E, jak możecie również skorzystać ze strony aloes kropka i s i tam też są różne właśnie do mnie dane kontaktowe. Zapraszam Was również do obserwacji mojej strony na Facebooku Aloes Islandia jednym ciągiem, żeby być na bieżąco. Filmików tam jest dość dużo o różnych produktach i tyle byłoby na tę chwilę. Venus, e, nagrała dla Was ten film, aczkolwiek ja wiem, że po prostu dużo błędów i byłoby dużo poprawek, ale Venus jest bez pudru, więc tutaj jest bez montażu, jest tak jak to Venus lubi, raz, a dobrze, chociaż tym razem chyba dobrze nie wyszło niestety, ale to już było właśnie dlatego, że to się odbywał proces, proces tego i myślę, że Wasze informacje na tę chwilę są zaspokojone.
No i widzicie, ona mnie bardzo stresuje, właśnie ma jakiś dzień, że po prostu strasznie, już ją wypuszczę, strasznie walczy, no potwornie walczy zwierzyna. Wychodź tu, tak, wychodź, bo ty jesteś no niesamowita, bo ona tu do tego styropianu, gdzieś go tu postawiłam, także zaraz go znajdę. Sama znajdzie, to będę wiedziała, gdzie jest, tak, no. Także jest niezadowolona. Dobrze, życzę miłego dnia, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.